Cześć, witam Cię na kanale i Kuba.
Daniel?
Dzisiaj porozmawiamy sobie o...
Deep Research, czyli głębokie, bardzo głębokie wyszukiwanie informacji w sieci, na YouTubie, w innych różnych źródłach, ale to nie będzie zwykły odcinek, ponieważ chcemy zrobić ranking najlepszej aplikacji do wyszukiwania, bo już trochę ich powstało, nie tylko Perplexity, o którym robiłem odcinek, ale mamy Groka, Gemini, ChatGPT i porównamy, tak prosiliście też w komentarzach, wyniki, czy te wyniki są rzetelne, a przygotowaliśmy ciekawy prompt, bo jest to prompt dotyczący, Kuba?
Ja już się zgubiłem. To będzie takie porównanie, to będzie taki test.
A. Tak. <laughs>
Porównamy sobie różne aplikacje AI, tak jak ChatGPT, Perplexity, Gemini i Grok, jak te funkcje Deep Research, bo we wszystkich mamy Deep Research, działają.
Tak jest. A jaki użyjemy prompt?
Ano taki.
A gdzie teraz jesteśmy? Jesteśmy teraz na czacie GPT, tak?
Tak, jesteśmy w ChatGPT i mamy włączony model ChatGPT o3 Mini High. To, co jest istotne, to Deep Research działa tylko w płatnej modeli ChatGPT, <laughs> w płatnej wersji ChatGPT, czyli na przykład ChatGPT Plus.
Tak, i tam mamy tylko 10 takich wyszukiwań Deep Researchu. W wersji
Ale 10 w ogóle?
10 na miesiąc.
Przez całe życie?
Nie, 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 10 na miesiąc.
Okej.
Jeśli chcielibyśmy to podwyższyć do 100, to potrzebujemy wersję za $200 aż.
Wow, no to może niekoniecznie, ale jeśli chcecie dowiedzieć się, jakie są dostępne możliwości w wersji bezpłatnej czatu GPT i w płatnej ChatGPT Plus, która kosztuje $20 miesięcznie, to w opisie macie link do naszego bezpłatnego e-booka Poradnik ChatGPT na 2025 rok.
Ale sprawdźmy, jak działa. Który jest aktualizowany i to jest ważne.
Tak, na bieżąco go aktualizujemy, bo też cały czas wychodzą nowe funkcje w czacie GPT. A przy okazji, jak już mamy Waszą uwagę, to jeśli podoba Wam się ten kanał i chcecie więcej takich odcinków jak ten, subskrybujcie, dajcie lajka, napiszcie w komentarzu, o czym chcielibyście też posłuchać.
Subskrybuj. Tak, a teraz, jeśli któraś z pań lub któryś z panów szuka auto na 2025 używane, to to jest właśnie prompt, który przetestujemy i o którym mówiłem na początku. Więc Kuba, kliknij.
Okej, no dobra, tylko to mają być samochody używane. Zobaczmy tego prompta. Które modele używane samochodów są aktualnie w 2025 roku? Może tutaj doprecyzujemy. Oceniane jako najbardziej niezawodne i ekonomiczne w utrzymaniu na rynku polskim. No ale to mają być mniej więcej ile lat mają mieć te samochody?
Ale to nie piszmy tego, może dopyta.
Nie piszmy?
Nie, zobaczymy, co nam dadzą.
Okej, no dobra.
Ten sam prompt do wszystkich aplikacji.
Stwórzę zestawienie na podstawie opinii ekspertów, rankingów i raportów konsumenckich. Zbadaj głęboko, klikamy. Tutaj w międzyczasie nam się jakiś inny deep research wykonał.
Kliknij.
Klikamy.
O.
Dobra, i on pyta tak. To jest fajne w czacie GPT, że dopytuje nas przy Deep Researchu, czy chcemy tutaj hatchback, sedan, SUV, czyli SUV, rodzaj paliwa jaki przedział cenowy i o jaki wiek nam chodzi, czyli super.
Mhm. Okej, ja bym dał, że do 10 lat.
Dobra, co?
Do 10 lat benzyna, chociaż teraz hybrydy są fajne. Albo nie, nie pisz, napisz, że obojętnie rodzaj paliwa.
Kurczę, nie wiem, hybrydy są jednak droższe.
Napisz obojętnie rodzaj paliwa.
Ja bym dał benzynę, ja jestem z benzynowców.
Nie, napisz obojętnie.
Ty powiedziałeś do 10 lat, ja mówię, że benzyna.
No dobrze.
<laughs> Ja jestem benzynowiec.
Okej.
Dobra, i co tu jeszcze?
Przedział cenowy obojętnie.
Hatchback, a nie, bo napiszmy, że chcemy kombi.
Nie. No dobra.
Przedział cenowy?
Do 100 tysięcy?
Kurczę, to taki dosyć drogi, powiem ci.
Jak to przecież?
To widzę, że ty dysponujesz znacznymi funduszami na zakup używanych samochodów.
<laughs> Chciałbym. Nie, ale chodzi o to, że nowe auta zazwyczaj zaczynają się od 100 tysięcy wzwyż.
Ojejku, no nie wiem, zależy jakie. To napiszmy do 50 tysięcy złotych.
A, no, ja nigdy nie kupowałem, może dlatego. Okej. No jest to bardziej dostępna kwota.
No, bo jest dwa razy mniejsze niż 100 tysięcy, no.
<laughs> Okej.
Dobra, jedziemy z tematem. I teraz powiedz mi tak, czy tym innym czatom dajemy to samo zapytanie, czy doprecyzowujemy?
Tak, dokładnie to samo. Nie, nie, jeśli będzie możliwość doprecyzowania, doprecyzujemy. Jeśli nie, to nie, bo nie każdy chyba ma.
Okej, dobra. Dalej, Perplexity, włączamy głęboki research, wklejamy naszego prompta, wysyłamy.
Perplexity, głęboki research. I zapyta?
Czy nas dopyta o szczegóły? No bo warto byłoby tu dopytać o szczegóły, no bo nie wiadomo, na jakim nam typie zależy samochodu.
No tak. Ale nie, olewa.
Okej, ale nie specjalnie. No to my go też <laughs> olejemy chwilowo. Dobra, jesteśmy teraz w Gemini, klikamy też sobie DeepResearch, wklejamy naszego prompta, wysyłamy.
Jedna z takich ciekawostek, jak byliśmy w czacie GPT Kuba, już to mam przetestowane.
No.
Jeśli wpisujecie, chcecie naprawdę jakieś głębokie wyszukiwanie, w sensie dobry wynik, to dużo lepiej napisać ten prompt po angielsku. Czyli możesz napisać po polsku, poprosić, żeby przetłumaczył na angielski i dopiero wkleić do DeepResearch, zwłaszcza jeśli nie chodzi o rynek polski. Dlaczego? Dlatego, że zauważyłem, że w momencie, kiedy szukam jakichś globalnych informacji, to on w momencie, kiedy mam prompt w języku polskim, szuka większości źródeł polskich. Nie tylko oczywiście, ale szuka też dużo źródeł polskich, a wydaje mi się, że więcej informacji jest w źródłach amerykańskich.
No okej, ale tutaj akurat pytamy w tym przypadku konkretnie o rynek polski.
O, tak, o rynek polski. Dlatego tutaj super, jak ktoś chce kupić sobie pralkę albo szuka, ale na przykład inny temat prompt, który myślałem, żeby zastosować, był o tym, jaki olej do smażenia jest najlepszy, bo dla mnie to jest na przykład dylemat z życia codziennego.
No. Wiesz co, myślę, że to jest dylemat na miarę majonezu Winiary czy Kieleckiego.
No nie, ale to jest globalne, więc myślę, że są jakieś badania amerykańskie, które może już powiedzą, w jakich temperaturach najlepiej smażyć, żeby było to dla zdrowia. Stąd taka ciekawostka. To jest tylko taki lifehack, a właściwie AI hack. <laughs>
Dobra. Zobaczmy w takim razie, co nam Gemini tutaj podpowiedziało.
Ok, mamy tutaj taki follow-up, dopytuje nas i pokazuje nam, jaki ma plan na to wyszukiwanie, czyli ma tutaj w kilku punktach sobie rozpisał, w jaki sposób co chce wyszukiwać.
O, okej.
No i wiesz co?
Ale nie zadaje nam żadnego pytania.
Nie zadaje nam pytania, ale myślę, że kurczę, no jest to na tyle fajne, że możemy edytować ten plan, klikamy edytuj plan, że możemy mu napisać, że chcemy jeszcze, żeby uwzględnił te informacje dodatkowe.
Mhm. To przekopiujmy to, no.
Nie jest to tak dobre jak w czacie GPT, który nas wprost o to dopytał, ale napiszmy uwzględnij, że ma to być.
Tylko chciałbym Wam zwrócić uwagę, że za to nie musimy płacić, a za ChatGPT, tak jak powiedzieliśmy, to jest dostępne tylko przy 20 dolarach.
Dobra. Dookreśliliśmy tutaj. Myśli, myśli, myśli i zobaczymy, co zacznie robić. O.
Okej, zmienił to już.
Dodał tutaj.
Na górze są te informacje.
Dodał tutaj na samym końcu.
Mhm.
Zaczynamy wyszukiwanie.
Super. No to lecimy dalej.
Dobra, no i widzimy, że on tutaj pokazuje nam cały przebieg swojego rozumowania, przynajmniej ma zamiar nam pokazać, to tak na to wygląda.
I na chwilę obecną też w tych aplikacjach, które byliśmy, możecie z nich wychodzić. To znaczy nie musicie czekać, bo czasami to trwa kilkanaście minut. To jest ważna też informacja.
No tak, kilka, kilkanaście minut generalnie ten deep research trwa. Widzimy, że on tutaj sobie teraz po kolei te planowane działania wymienia i będzie kolejne kroki podejmował.
Ja bym też porównał w ogóle ilość źródeł, z których skorzystają. Wow, patrz, patrz, zobacz, że też filmy na YouTubie ogląda. I to jest świetne. I robi transkrypcję.
No, ogląda albo pobiera transkrypcję.
No pobiera transkrypcję, bo bez sensu byłoby oglądać.
Nie wszystkie mają. Dobra, przechodzimy do Groka. Grok, czyli AI od xai, czyli od Xa, czyli od Elona Muska.
No i jest naprawdę dobry.
Tak, trzeba przyznać, że niezależnie od sympatii czy antypatii wobec Elona Muska, to model Grok 3 jest naprawdę mega, mega kumatym modelem, który może stać się waszym modelem pierwszego wyboru. Naprawdę jest też taki bardzo
Dobrze, dobrze czuję język polski na przykład.
tak, naturalnie, ale podobnie Gemini 2,5 Pro, podobnie Claude 3.7 Sonnet.
To bym powiedział, że fajnie.
W sumie modele GPT są w tym chyba najsłabsze.
Ale okej. Przejdźmy dzisiaj do tematu odcinka, o tym będziemy mówić kiedy indziej. Wlep proszę.
Wlep. O matko.
<laughs> Wklej.
Dobrze, wlepiam. Wlepiam, ale, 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 co my tutaj mamy?
<laughs> Okej.
Jest to taka strzałeczka przy Deep Research i <laughs> mamy Deep Research i Deeper Research.
No. Możemy głębiej. <laughs> Jeszcze głębszy, okej.
I ja bym tutaj się skłaniał ku Deeper Research.
Dobrze.
Wysyłamy i zobaczymy, co dalej się stanie.
Nie ma zapytania niestety.
Od razu analizuję.
To ciekawe, muszę znaleźć informację.
Ale w ogóle jak w ogóle naturalnym językiem robi, trochę jak taki pracownik Kowalski, któremu się zleciło coś.
Tak. O, specjalnie Grok ma taki tryb, powiedzmy taki bardziej luźny, powiedzmy sobie domyślnie, nie? W tych naszych rozmowach.
Tutaj też jakiś YouTube jest? Nie, na chwilę obecną żadnego nie widzę.
Dobra, wróćmy sobie do czatu GPT, który był pierwszy.
Już dał nam odpowiedź? Nie, dopiero.
Zobaczcie, że dalej przeszukuje, jest tutaj nawet nie jeszcze w połowie, przynajmniej z tego paska tak wynika. Widzimy tutaj wszystkie kolejne rzeczy. Widzimy, że szuka po autoświecie, jakiś wybór kierowców. No fajnie, fajnie, zapowiada się to ciekawie.
A jak tam Perplexity? O, Perplexity już mamy.
Zobaczmy Perplexity. Perplexity już mamy. Okej, no i powiem szczerze, że to nie wróży dobrze, że Perplexity skończyło jako pierwsze.
Ale w ogóle, ale wróćmy do tego Perplexity, proszę.
<laughs> Bo zobacz sobie, że Gemini w tym czasie analizuje treść 319 stron.
Okej. Jest to duży wynik.
No dobra, wróćmy do Perplexity.
A ile on tutaj miał? On zrobił 17 źródeł.
Nie, wiesz co, on ma tutaj tak.
Źródła 28.
28 źródeł, co jest, no przy takim deep research to jest niewiele.
Mhm.
No widzimy tutaj, że pojawiają się też filmiki na YouTubie, pojawia się Otomoto, Uwaga TVN,
Okej, a sprawdźmy te wyniki, bo ja jestem ciekawy, jakie auto polecił, bo też
też Autoświat. Rzeczywiście jest tak, jak ty powiedziałeś, że zadaliśmy pytanie w języku polskim i Perplexity szuka w języku polskim.
Mhm.
To generalnie jest taka prawidłowość w przypadku Perplexity, że w tym języku, w którym zadajemy pytanie, to on w tym języku też szuka.
Ale ChatGPT niestety to samo. Jedynie Grok chyba się od tego odłamuje.
Dobra, no i mamy tak, najbardziej niezawodne i ekonomiczne używane samochody. No nam mówi tutaj, że dominują modele azjatyckie.
Koreańskie. Kto jest pierwszy? Prezentuje się następująco. Kia Sportage.
No i mamy tutaj ze źródła motoryzacja, najbardziej niezawodne samochody używane 2025 ranking. No czyli w sumie znalazł po prostu ranking, który dokładnie odpowiada na to pytanie, które my zadaliśmy. No i nam tutaj wymienił te samochody. Także nie postarał się jakoś tutaj specjalnie.
Okej, czyli jest To tutaj mamy Kia na pierwszym miejscu. Kijowo trochę.
Popatrz, zwraca uwagę to, że zaskakujące jest, że tylko jeden model Toyoty. No bo Toyota jest takim synonimem, czy była przez lata takim niezawodności.
Tak. Mhm.
Mamy tutaj raport TUV 2025. Super, że podali też to. Zobaczmy z jakiego źródła, też tego źródła motoryzacja. Preferencje polskich kierowców. No zobaczmy, preferencje polskich kierowców są z bankier.pl. Używane auto do 50 tysięcy złotych.
Czy to, co też w sumie szukaliśmy?
No tak, ale myśmy nie podali tutaj tej informacji, że do 50 tysięcy złotych.
Nie. Mhm.
No więc fajnie, że tutaj nam taką informację dodatkowo też znalazł. Tylko że w sumie nas to nie interesuje.
Przeszukiwane. No tak, ale zobaczmy jakieś podsumowanie.
Tak naprawdę, wiesz, co nas interesuje na takiej zasadzie, co wybiera większość kierowców?
Ja zawsze.
Nas interesują samochody.
Idźmy na sam dół. Co jest najlepsze modele w segmencie samochodów miejskich? Dajmy niżej. Czy jest jakieś podsumowanie tego, Kuba?
No zobacz, mamy tak.
Jakbyś poszedł na sam dół.
Tutaj mamy modele. Toyota Yaris 2, Hyundai i10 to są małe samochody.
Bo tak, bo on napisał, że to jest w segmencie miejskim.
No czyli mamy tak. Samochody miejskie małe, potem mamy kompakty, rodzinne, SUV-y i crossovery.
Super. A zobaczmy kombi, bo też nas to w sumie interesowało kombi.
Z magazyn auto. Wiesz co, i kombików tutaj w sumie nie mam, no ale można samochody rodzinne w sumie pod to podciągnąć, nie? Czyli kompakty rodzinne, no widzisz, no pojawia się na przykład Audi A4, nie ma tutaj modelu, czy tak powiem rodzaju nadwozia, nie ma tutaj wyszczególnionego.
Okej. Volkswagen Golf. Mhm. Strasznie po tym leci ciężko.
Modele najbardziej ekonomiczne w eksploatacji pojawiają się, zalecenia jakieś dla kupujących.
Mhm.
No i zobacz, mamy tutaj podsumowanie, które mówi nam, najbardziej godne polecenia modele to miejskie Toyota Yaris 3, Hyundai i10, kompakty Golf, Honda Civic 9, rodzinne Skoda Karoq, Subaru Outback i SUV Kia Sportage, Lexus RX.
Dobra, sprawdźmy w inne wyniki.
Powiem Ci szczerze, fajnie, że podał nam te źródła. Wygląda na to, że te źródła nie najgorzej zostały dobrane. Natomiast no nie było to jakiś super deep research, nazwijmy to.
Okej.
To było takie lekko pogłębione wyszukiwanie.
To dajmy temu na razie tak 5 na 10. Jakbyśmy mieli oceniać najlepsze deep research.
Ja bym dał nawet taką szósteczkę.
Okej. To mamy do czego się
ChatGPT jeszcze sobie działa. Zobaczmy Gemini.
O, Gemini już zrobił. A tutaj jest wprowadzenie strasznie długie. Kuba, ja by proponuję od razu, żebyś przechodził do podsumowań. Bo zobaczcie, że to jest strasznie długie.
Ale to wiesz, no przechodząc do podsumowania od razu, no to nie możemy tak rzetelnie ocenić, ale zobaczmy sobie, jak on tutaj robi nam raport.
No dobra.
Możemy to sobie wyeksportować do Google Docsów i robi nam tutaj taki dosyć szczegółowy raport.
Mhm.
Zobacz, że to jest fajne tutaj, że mamy z każdej sekcji źródła, na podstawie których został ten raport stworzony.
Mhm.
Mamy tutaj rankingi niezawodności używanych samochodów. Fajnie, podoba mi się to. Opinie polskich ekspertów motoryzacyjnych. Jest w ogóle wprowadzenie do tego raportu. Co tutaj dalej mamy? Jakie jeszcze sekcje? Opinie i doświadczenia użytkowników. Super, podoba mi się.
Mhm.
Z forów na przykład samochodowych. Bardzo, bardzo fajnie, że takie informacje znalazł. Profile najbardziej niezawodnych i ekonomicznych modeli kombi. No i mamy. Zaczynamy. Skoda Octavia 3 Kombi. I super, popatrz, od razu mamy też informację o tym, jakie są potencjalne problemy, ile kosztuje wymiana różnych części, koszty ubezpieczenia zużycia paliwa, super. No i mamy to samo typowe usterki, koszty napraw, zobacz.
I to już jest kolejne auto, no.
Toyota Auris 2.
Mazda 6 kombi.
Powiem Ci, kurczę, jakbym był na kupnie samochodu, mega sprawa.
No.
Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Mazda 6 Kombi.
Okej, czyli co taka, czy taka i tabelka.
Wow, sam zrobił nam tabelę, zobacz.
Mhm.
Silnik jaki ma, szacowane średnie zużycie paliwa, średni roczny koszt, ubezpieczenia i utrzymania.
Wow. Możemy to wyeksportować sobie do Google Sheetsów.
Do arkusza.
Podsumowanie rekomendacji dla kupujących. Wytłuścił nam tutaj jeszcze raz, jakie samochody byłyby najlepsze. I wszystkie źródła w tym raporcie.
I wszystkie źródła. No, trochę tego jest.
Wow!
To co, taka mocna ósemka?
Kurczę, no nie wiem, wiesz co, dla mnie to wygląda na mega mocny taki raport.
To no, jest na pewno dużo mocniejsze od Perplexity, to się zgodzimy. Jest do tego darmowe.
Tak naprawdę, wiesz, żeby podejść do tego tak turbo rzetelnie, to jeszcze trzeba by było teraz sprawdzić wszystkie te źródła i zobaczyć, czy tu się halucynacje nie pojawiają, bo w takim researchu często się pojawiają.
Okej.
I ja na przykład Perplexity to nieraz już przyłapałem na tego typu halucynacjach. Ale powiedzmy sobie tak, że tutaj jednak też dużo zrobiło to, że myśmy edytowali ten plan i podali, na czym nam zależało, nie?
Tak.
Więc możemy Perplexity też dać taką szansę
Ten, że chcemy.
i mu tu wkleić taką informację, że
To w czacie GPT najlepiej.
w czacie GPT sobie to skopiujemy, dobra.
Tak. Do 10 lat benzyna kombi.
I po prostu mu wkleimy tylko tyle. I zobaczymy, co on z tym zrobi. Ok?
Okej. Więc jeszcze jedna szansa.
Dajmy mu szansę. Także powiem Ci, Gemini, kurczę, ja nawet trudno mi taką, wiesz, ocenę wystawić.
To, ale pokażmy jeszcze czat. To dajmy chat GPT dla porównania, jeśli już jest dostępny, albo Groka.
ChatGPT jest dostępny już.
Okej, to zejdźmy niżej. Nie jeszcze.
Nie, jeszcze nie jest. Badanie żywotności, zobacz, 19 źródeł. No dobra, zobacz.
No dobra, no to Groka. Grok też jeszcze nie.
Zobaczcie, działa już sobie od 7 minut 40 kilku sekund i właśnie na naszych oczach powstaje raport z 87 źródeł.
O, akurat.
Nic na razie nie pobija Gemini, które 319 źródeł wykorzystywało.
Chciałem zauważyć, że Grok też niestety nie zapytał nas, nie dopytał.
Nie dopytał nas Grok i ja już tam widziałem Audi TT się pojawiło, <laughs> które no może niespecjalnie. No i widzę, że ten raport jest dosyć zdawkowy.
Wnioski.
To znaczy mamy tutaj tak, od początku. Modele polecane pojawiają się z bardzo wielu różnych bajek. Mamy wymienione raporty, źródła, z których skorzystał sobie. Mamy tutaj tak, metodologię, analizę niezawodności.
Metodologię.
Mamy tutaj kilka modeli wymienionych, które mają najniższy wskaźnik usterek, analizę kosztów utrzymania. Też wzmianka jest o polskich forach, jak Autocentrum, super. I popularność na rynku polskim też jest wymieniona. Mamy tutaj taki ranking tych, ostateczną listę rekomendacji.
Skoda Octavia.
Wiesz co, no i kluczowe cytaty jakieś mamy tutaj podane. Kurczę, strasznie zdawkowy ten raport.
Ale to czekaj, bo jeden błąd, który popełniłeś w Perplexity, nie kliknąłeś DeepResearch.
Wrzuć. No. No.
I tutaj też nie kliknąłeś jeszcze na DeepResearch.
Nie, już był zaznaczony.
Tak?
Tak. I w Perplexity też był.
A. Okej.
I w Perplexity też był, zobaczmy.
I okej. Mazda 6.3.
Wiesz co, a tutaj nie wiem, bo to był follow-up.
No i wydaje mi się, że on na Pro poszedł.
Tak?
Mhm.
Pro wyszukiwarka. No na to wygląda. No okej, no nie było to może jakoś specjalnie intuicyjne.
Ja bym go zdyskwalifikował przy tym deep researchu. To jest jakby, okej, lepsze niż Google, takie standardowe wyszukiwanie, ale dupy nie urywa.
Kurczę, a ja kurczę jakoś lubię Perplexity i ja bym mu jeszcze wrzucił jedno pytanie, bo jakbyśmy z niego korzystali tak w praktyce, to i wiemy, że on ma takie ograniczenie, że nas nie dopyta, to napiszmy mu to.
No dobra, no to dajmy mu jeszcze jedną szansę, ostatnie.
Dajmy mu jeszcze jedną szansę, dobra? A w międzyczasie zobaczmy, czy czat już jest gotowy.
Czy czat już jest gotowy? Ojejku, jeszcze nie.
Jeszcze nie jest. Mamy 20 źródeł. To szczerze mówiąc nie jest jakoś specjalnie dużo.
To trochę mało.
Zaraz będziemy mieć pewnie gotowy z Perplexity <laughs> raport, bo on jest bardzo szybki, czy żeby nie powiedzieć zdawkowy. No, rozpływam się na razie tutaj nad tym raportem z Gemini. Kurczę, no jest to imponujące, zobacz.
No.
Zobacz, tyle źródeł przeanalizowanych.
I to kurczę za darmo, Kuba.
Patrz, klikam sobie eksportuj do dokumentów. Zobaczymy, wczytuję, wczytuję. Popatrz, używane kombi do 50 tysięcy. Cyk.
Mhm.
Mamy wszystko w Google Docsie, cały taki raport. Wyobraźcie sobie, jak można to wykorzystać w ogóle w pracy.
No.
Wow, wszystko z przypisami, wszystkie źródła.
Albo dać tatusiowi, tatuś, znalazłem auto dla siebie.
Przeanalizował co prawda 319 źródeł, przynajmniej tak twierdzi, ale zobacz, że nawiązania mamy tylko do 95 źródeł ostatecznie w tym raporcie, nie?
Mhm. Czyli dużo też zdyskwalifikował. Stwierdził, że nie są potrzebne do takiego raportu. Ale ja umiem sobie wyobrazić właśnie takich nastolatków, którzy próbują przekonać ojców na pierwszy samochód.
No.
I dają mu taki raport na stół.
Wiesz co, no można zadać takie pytanie pod swoją tezę, to znaczy zrób taki raport, żeby z niego wynikało to i to.
No.
No ciekawe, jak w takim zastosowaniu by sobie poradził.
To też, no w sumie tak.
Dalej trwa działanie czatu GPT, który długo dosyć mieli.
Perplexity też na razie.
Perplexity nam mieli. Gemini już wiemy, jak działa. No i teraz mamy tutaj dodatkowe działanie naszego deeper searchu z Groka.
Groka.
Zobaczymy, co nam tutaj zwróci. No i co? No i chwila oczekiwania.
No dobrze,
Wracamy po przerwie. I jesteśmy w czacie GPT, na którego czekaliśmy zdecydowanie najdłużej, a skorzystał tylko z 20 źródeł.
najdłużej, no. Czy warto było?
Więc kurczę, zobaczmy, tu mamy autokult, autokult, autoświat. Co mamy tutaj jeszcze? Autodziennik, autokult znowu, autoświat, autodziennik.
Mhm.
Wygląda na wybór kierowców, pojawia się też Otomoto. Wiesz co, powiem Ci szczerze, że jakbym miał oceniać po samych źródłach, to nie ma podjazdu do Gemini,
To najsłabiej. Nawet do Perplexity trochę.
co jest trochę dziwne.
Zobaczmy, co nam powiedział, w sensie jaki dał wynik, bo chciałbym powiedzieć, że tylko on zawężył nam poszukiwanie.
Tak, pytaniami, nie?
Mhm.
Najbardziej niezawodne i ekonomiczne kombi do 50 tysięcy złotych. Mamy tak, wprowadzenie i kryteria. Przygotował dla nas tabelę porównawczą.
Tabelka ładna.
No i mamy tutaj tak, markę i model, rocznik, cena, średnie spalanie, silniki, koszty części eksploatacyjnych, typowe usterki. Fajnie, wszystko jest poparte źródłami. Widzisz, to, że się pojawia ten autokult czy autodziennik, to nie jest może takie złe, bo on wyszukiwał informacje dotyczące typowo tych samochodów.
Mhm. Mhm.
Widzimy, że pojawia się nam Skoda Octavia trójka, no musi być naprawdę fajny samochód, bo to kolejny raz, Honda Civic 9 to samo, Mazda 6. No, są podobne źródła.
Dobra, mamy tabelkę. Jak podsumowanie? Okej, bo to mnie najbardziej interesuje.
Wiesz co, no nie, ale nie jest ta analiza jakoś taka turbo rozbudowana, tak jak w Gemini.
Okej.
Mamy podsumowanie i rekomendacje. Jest tu wymienionych kilka modeli, no te, które są też w tabeli siłą rzeczy. I mamy tak.
No, na razie.
Rekomendacje. Jeśli priorytetem jest maksymalna niezawodność, niskie ryzyko awarii, Toyota Auris lub Toyota Avensis. Tuż za nimi Honda Civic Tourer. Ceniące przestrzeń i niemiecką myśl techniczną, no a jakże, <laughs> powinny rozważyć Skodę Octavię trójkę, lider flotowy. No ale w związku z tym, że też lider flotowy, to też trzeba uważać na pewno. No dobra, no. No powiem Ci, że...
Lepiej niż Perplexity, ale zresztą zaraz zobaczymy. No nie lepiej niż Gemini, moim zdaniem.
Powiem Ci, ja nie wiem, czy to jest kwestia tylko tego konkretnego researchu, który właśnie zrobiliśmy, ale jestem rozczarowany. Jak na czas oczekiwania,
Mhm. Tylko wiesz, jak to mogło być, że on mimo wszystko korzystał z innych źródeł, ale je zdyskwalifikował też, tylko nie podaje i tylko wypisał źródła, z których faktycznie skorzystał. A jak tutaj mamy...
no wiesz co, no oceniam efekt końcowy po prostu, no.
Dobra, co tutaj Perplexity który przy drugiej szansie, tak? To jest to.
Mazda 6, Honda Civic 9, Skoda Octavia trójka, Ford Focus 3 Kombi. Wszystko to samo, dlatego że...
Podobne źródła.
No nie, jednak inne źródła. Jednak inne źródła i powiem Ci szczerze, wydaje mi się, że nawet te źródła są bardziej różnorodne. No i co, podsumowanie najlepszych modeli dostajemy na koniec. Nie dostaliśmy żadnej tabelki tutaj.
Mhm.
Mimo wszystko uważam, że jest to najbardziej zdawkowe. W ogóle nie ma podjazdu do Gemini, które...
Podsumowanie. Mazda 6, Honda, Skoda Octavia, Ford Focus, Kia Soul.
Nie ma podjazdu do Gemini, które nam w ogóle podało Przykładowe usterki, które najczęściej się pojawiają w tych samochodach, koszty eksploatacji.
Mhm. Ja widzę, że ty już jesteś zakochany w Gemini, więc ja już czuję.
Kurczę, nie no widzę, że...
Dajmy jeszcze do Groka, dajmy jeszcze Grokowi szansę, może on pobije Gemini. Okej, mamy tu coś.
No dobra, przypomnijmy tutaj, że Grokowi daliśmy tak jakby drugą szansę, to znaczy doprecyzowaliśmy nasze pytanie.
Drugą szansę. Jest już długi ten raport, to widać.
I mamy tak, kluczowe punkty. Mamy wymienione jakieś tam samochody, mamy wybór modeli podany, super. Uwagi, ceny mogą się różnić w zależności od stanu przebiegu i lokalizacji. Dziękujemy, bo inaczej byśmy o tym nie wiedzieli. No dobra, mamy tutaj jakąś też metodologię źródła danych, znowu analizę niezawodności i mamy taką tabelkę dosyć skromną, szczerze mówiąc, ale z wiele mówiącym nam wskaźnikiem usterek, z którego wynika, że na przykład Volkswagen Sportsvan ma bardzo niski wskaźnik usterek. No i to też zależy oczywiście od rankingu. Fajnie, że on zwraca uwagę na to, że są różne rankingi i pod kątem różnych rankingów można różną mieć usterkowość. No i co? Potencjalne modele, które nam poleca. Mamy też wymienione popularność na rynku polskim, ostateczna lista rekomendacji, uwagi, ograniczenia i wnioski. Powiem szczerze,
Mamy tu tą Skodę Octavię, która była
może trochę lepsze, no mamy. Może trochę lepsze niż Perplexity, tak na pierwszy rzut oka. Mamy tutaj podane tak naprawdę 4 źródła, z których skorzystał.
Ale przejrzał dużo więcej, chyba tam 58, jak dobrze widziałem. Tak, 58.
Tak, przejrzał 58. No tak porównując to i Perplexity, dobra, no jest to trochę lepsze, bardziej rozbudowana rekomendacja czy raport tego Deep Researchu niż Perplexity. ChatGPT fajną nam tabelkę bardzo zrobił, dosyć szczegółowo, natomiast zdecydowanie moim zdaniem zwycięzca.
Gemini. Ja akurat się w tym wypadku tym podpiszę.
Także,
Dodaję plus, przypominam po raz setny, że też na dzień dzisiejszy nie musimy płacić za to, żeby z tego skorzystać, więc no kurczę, no to to pobija już sam fakt.
no wiesz co, także dla mnie ranking.
To co, zróbmy ranking. Pierwszy Gemini, później
Pierwszy Gemini, ChatGPT, Grok i na samym końcu Perplexity.
Grok, Perplexity.
Niestety Perplexity, który jest fajnym narzędziem do wyszukiwania informacji w internecie, no właśnie, czy jest dalej? Bo powiem Ci szczerze, że jak już wyszukujemy tych informacji w internecie, to ten Deep Research ma całkiem sens, żeby go zrobić na przykład w Gemini i dostać tak szczegółowy raport, z którym potem możemy w ogóle rozmawiać.
No, też bym wolał.
Oczywiście na ten temat możemy wyciągać jakieś szczegółowe informacje.
Zgadzam się z tym.
Mega. Powiem Ci, Z tym zastrzeżeniem oczywiście, że trzeba by to przeanalizować, sprawdzić, czy nie ma tu halucynacji. Tak jeśli chodzi o taką rzetelność, liczbę źródeł, układ tego raportu, to zdecydowanie najbardziej Gemini mi się podoba.
Podpisuję się pod tym. A jak Wy uważacie? Napiszcie w komentarzu, czy macie może inne zdanie, może przetestowaliście albo macie płatnego czata GPT i korzystacie regularnie z DeepResearch. Bo gdzieś jedna rzecz, która mi przychodzi, dlaczego takie pytanie zadaję naszym widzom, to jest to, że ja korzystam z czata GPT, tego DeepResearch i przyznam szczerze, że te wyniki, te raporty są dosyć rozbudowane, zwłaszcza jak piszę po angielsku i szukam czegoś na globalną skalę.
No. No.
Trochę jestem zaskoczony, więc nie wiem, czy tutaj prompt też ma znaczenie.
Mhm.
To, żeby był po polsku, to, że był zawężony do rynku polskiego, ale trzeba przyznać,
No na pewno ma znaczenie. No ale wiesz, no, mieszkamy w Polsce, no jest to mimo wszystko takie dosyć sensowne zastosowanie tego czata.
to prawda, to prawda, zgadzam się z tym.
No i to samo pytanie dostało Gemini. Co prawda nie zadało takiego fajnego, wiesz, pytania pogłębiającego i sami dodaliśmy tak jakby do tego planu na analizę tą informację o tym, jakiego samochodu poszukujemy. No ale mimo wszystko, Daniel, tak w praktyce to byśmy napisali to, jakiego samochodu dokładnie szukamy, no jak już byśmy któryś raz z tego korzystali, nie?
To masz rację. No dobrze, to myślę, że wszystko jasne.
Kurczę, no niespodziewanie, ale Google w końcu zaczyna dowozić i to nie tylko DeepResearch, bo sprawdźcie też nasz drugi odcinek o Gemini i o Google AI Studio, bo tam naprawdę,
Kuba, tak, właśnie drugi odcinek. Ale jestem zaskoczony, że mówimy o Google. Wcześniej rozmawialiśmy, zazwyczaj jak kręciliśmy odcinki, mówiliśmy głównie o OpenAI i co nowego wypuścił, a teraz drugi odcinek zachwalamy Google.
no tak. Kurczę, mamy tylko nadzieję, że nie zostaną monopolistami, tak jak w przypadku wyszukiwarek.
Ale jaja. Tak coś, no. Nie, bo za duża już konkurencja jest. Na chwilę obecną i się rozwija.
Mam nadzieję.
Dziękujemy Wam bardzo. Trochę dłuższy odcinek. Zostawcie komentarz, jak Wam się podobało i koniecznie zostawcie komentarz, bo jesteśmy ciekawi Waszych opinii.
Subskrybujcie.
Do zobaczenia.
Cześć, cześć.